Pan Jezus zbiera wokół siebie coraz więcej ludzi. Wczoraj usłyszeliśmy w Ewangelii o tym, że wokół Jezusa zbierają się liczne tłumy i że nie są już to tylko osoby z okolicy Jeziora Galilejskiego, ale są to ludzie, którzy nieraz przebywają bardzo daleką drogę, żeby z Nim być, szukają Jezusa. Są to ludzie z Tyru, są to ludzie z Sydonu, są to ludzie z Jerozolimy. Przychodzą do Niego, żeby z Nim być. I dzisiaj w Ewangelii słyszymy, że Pan Jezus wychodzi na górę i że z tego tłumu przywołuje do siebie tych, których sam chciał i ustanowił 12, aby Mu towarzyszyli. Z całego tego tłumu przywołuje do siebie tych, których sam chce. I pierwszą rzeczą, która mnie bardzo uderzyła, jest taka rzecz, że Marek nam wymienia tych 12 po imieniu, że znamy ich z imienia. Kogo Pan Jezus wybiera, kogo Pan Jezus przywołuje do siebie, z kim Pan Jezus chce budować relacje, kogo chce mieć przy sobie. Chce mieć przy sobie bardzo konkretne osoby, które mają bardzo konkretne imiona. To znaczy takie osoby, które mają swoją konkretną historię życia. Osoby, które mają swoją konkretną historię grzechu. Osoby, które mają swoją historię zranień. Każdy z nas, kochani, jak tu jesteśmy, ma swoją historię. Może jest to historia dzisiaj trudna, może jest to historia poraniona, ale w oczach Boga ta historia jest zawsze cenna.
Dlatego Bóg woła cię po imieniu, znając całą twoją historię, ale znając ją i traktując ją jako twoje piękno. Dlatego, że to, co nazywasz, nie wiem, zranieniami, to, co nazywasz połamaną historią życia przed Bogiem, staje się miejscem, do którego On może przyjść ze swoją łaską, gdzie może przyjść w darze miłosierdzia. Ja bardzo często słyszę w moim życiu kapłańskim: Ojcze, chciałbym zapomnieć, chciałabym zanegować, chciałbym wyrzucić te wszystkie rany, te wszystkie miejsca smutne, te wszystkie miejsca, które mnie tak bardzo mocno dotknęły z mojej historii życia. Uważajcie, bo one stają się miejscem najpiękniejszych spotkań, najprawdziwszych spotkań z Bogiem. Bo w tych miejscach Bóg przychodzi i nawiedza nas ze swoją delikatnością. Bo w tych miejscach przychodzi do nas i opatruje nasze rany. Bo właśnie w tych miejscach przychodzi, żeby je leczyć, jako Ojciec pełen miłosierdzia. Bo w tych miejscach, które tak najłatwiej chcielibyśmy zanegować, odrzucić, On przychodzi i chce być nam dobrym pasterzem. Chce się nami zaopiekować jako dobry Samarytanin. Nasza historia życia jest bardzo ważna w oczach Boga. Twoje imię, to znaczy Twoja historia, bez względu jaka ona by nie była, jest fundamentem, jest punktem wyjścia do tego, żeby Twoje życie duchowe zaczęło rosnąć, ale w relacji z Bogiem. Nawet jeżeli Jezus na tej drodze zmieni Twoje imię, tak jak uczynił to w przypadku Szymona, nazwie go Piotrem, Kefasem, skałą, to nie zrobi tego, żeby zaprzeczyć jego historii życia. To się nie dzieje automatycznie. Jezus niczego w Szymonie nie neguje, co więcej, akceptuje go takim, jakim jest, przyjmuje go jako Szymona i zaczyna w nim proces transformacji. Nadaje sens temu, co przeżył wcześniej Szymon, wykorzysta. Zobaczcie, Szymon stanie się rybakiem ludzi. Pan Bóg niczego w Szymonie nie zaneguje, ale nada temu zupełnie nowy sens. Jezus podkreśla piękno tego, co mamy dzisiaj w sobie.
Wszystkie te twoje rany, które nosisz, to, co w tobie dzisiaj jest ciężarem, to, czego byś się chciał czy chciała dzisiaj tak łatwo pozbyć, może stać się wielką pomocą dla drugiego człowieka. Dlatego bardzo was proszę, nie lękajcie się, ale otwórzcie wasze serca. Pozwólcie, aby Duch Święty oświecał was światłem swojej miłości, aby was prowadził. Powołanie chrześcijańskie, powołanie w Kościele, o którym dzisiaj słyszymy w tej Ewangelii, to nie jest takie powołanie, że jesteśmy powołani do roboty. W powołaniu nie idzie o to, żeby coś robić. Powołanie to jest rzeczywistość, która dotyka czegoś więcej. W powołaniu chodzi o to, żeby odpowiedzieć sobie na pytanie, kim jestem. Szymonowi będzie schodziło właściwie całe życie, żeby odpowiedzieć na to pytanie ostatecznie. Kim jestem? Szymon musi stać się Piotrem. Musi stać się skałą, musi stać się Kefasem. Ale pytanie, kim jestem? Nie jest ważne to, co ty musisz robić w Kościele. Nie jest ważny urząd w Kościele. To wszystko się jakoś zasadza na tym pierwszym pytaniu fundamentalnym, na pytaniu twojej pytaniu o twoją tożsamość. Pierwszym pytaniem jest pytanie o twoją tożsamość. My bardzo często w naszym powołaniu popełniamy ten fundamentalny błąd. Zaczynamy pytać, no to co mogę robić, nie? I rozpoczyna się wyścig, nie? Ja robię to, ja robię to, ja robię to. Szymon też miał wiele pomysłów, jak stać się Piotrem. Miał taki nawet pewien pomysł, żeby w pewnym momencie Pana Jezusa cofnąć i na swoją stronę przeciągnąć. To Pan Jezus powiedział mi, idź za mną, szatanie, idź precz, nie? Bo stałeś się teraz już nie Kefasem, ale stałeś się taką skałą, która stała się mi zawadą. Czy można po swojemu, nie? Odszedł od pytania, kim jest. Zaczął myśleć, co można zrobić, żeby było lepiej. Jak poprawiać rzeczywistość po swojemu.
Całe swoje życie Szymon walczył, nie? W tej duchowej walce. To też pięknie widać, jak Pan Jezus przychodzi do Piotra w momencie już przed męką, kiedy są w ogrodzie oliwnym i pyta się: Szymonie, śpisz? No to jak to Szymonie? Znowu Szymonie? Ponieważ w Szymonie jest ciągła walka. W Szymonie jest ciągły proces stawania się dopiero skałą, Kefasem. I dobrze, jeżeli to zrozumiemy, że ten proces ciągle w nas się toczy. To nie jest rzecz, która nam się raz staje. Że o to trzeba walczyć. Że my się nieustannie z tym zmagamy pytaniem, kim jesteśmy. Nie jest tak, że w chwili chrztu dostajesz, jesteś chrześcijaninem, nie? I teraz wszystko jest uzależnione. Jestem chrześcijaninem. Każdego dnia chrześcijaninem się stajesz. To jest pewien proces nieustanny. Trzeba wiele cierpliwości, trzeba wiele zaangażowania. Przede wszystkim trzeba mieć relację z Jezusem, taką nieustanną, ciągłą. Trzeba być człowiekiem modlitwy. Szymon ciągle walczy ze sobą. Jest w nim to rozdarcie pomiędzy Szymonem a Kefasem. Pomiędzy starym ja a tym nowym otrzymanym z łaski. Co, w nas nie ma tej walki pomiędzy starym człowiekiem a nowym? Z momentem chrztu na pewno w 100% stajemy się nowym człowiekiem. I nie ma w nas już zmagania, nie musimy się na pewno o nic zmagać. Łukasz w swojej Ewangelii pisze, że kiedy Pan Jezus powołuje Piotra, mówi: nie bój się, odtąd będziesz ludzi łowił. Tak mamy to przetłumaczone na język polski, a dokładnie można byłoby przetłumaczyć: odtąd będziesz łowiącym ludzi. Na pierwszy rzut oka zapytamy się, jaka tu jest różnica. Ano jest różnica diametralna. Będziesz łowił ludzi, dotykamy pytania, co ty będziesz robił, chłopie? Będziesz łowiącym ludzi, dotykamy odpowiedzi na pytania, kim będziesz? Nie jest ważne pytanie, co będziesz robił. Jest pytanie to, kim będziesz.
Żeby być łowiącym ludzi, trzeba mieć nieustanny raport z Jezusem, trzeba mieć nieustanny kontakt z Jezusem, relację z Jezusem. Żeby stać się świadkiem Jezusa, żeby łowić ludzi. Żeby stać się świadkiem Jezusa, musimy wracać do źródeł, do naszej modlitwy, do tego, żeby Go słuchać, żeby na Niego patrzeć w ciszy. Musimy być bardzo uważni, ponieważ my sami możemy stać się bardzo niebezpieczni, najpierw dla samych siebie, a potem dla tych, do których będziemy posłani. Bo jeżeli nie odpowiemy sobie na pytanie, kim jesteśmy w konfrontacji, w relacji z Jezusem, to będziemy ciągle odpowiadać na pytanie, a co trzeba zrobić w Kościele? Wiecie, wiele było takich osób w Kościele, które próbowało zmieniać sprawy na swoją modłę, na swój sposób. I bardzo często robili to naprawdę wspaniałe rzeczy. Wiele dobrych rzeczy, tylko że absolutnie niebożych. Ostatnia myśl, tutaj skończę, bo jest takie jedno zdanie w tej Ewangelii, które mnie bardzo mocno poruszyło. Ustanowił 12, aby mu towarzyszyli, by mógł wysłać ich na głoszenie nauki i by mieli władzę wypędzać złe duchy. Czy Jezus może wysłać tylko tych, którzy są z Nim? Znaczy masz prawo być uczniem Jezusa, masz prawo mówić o Jezusie, jeśli jesteś z Nim. Być z Nim nieustannie. Mieć z Nim relację. Bez tego, kochani, popadamy w aktywizm w Kościele. Robimy dużo, nie wiem, wiatru, zamętu. Na końcu nie ma tam Boga. Każda Eucharystia jest dobrym wydarzeniem, żeby ta Ewangelia się w nas zadziała, bo ona nam pokazuje najpierw, kim jesteśmy w Jego oczach.
On na każdej Eucharystii za nas oddaje swoje życie. Macie tego świadomość? Za taką, a nie inną historię życia. Dla Niego jesteście kimś niesamowicie ważnym. A po Eucharystii roznosicie zapach Chrystusa. Eucharystia po drugie staje się źródłem naszej siły. Po Eucharystii w ten świat wchodzisz sam, sama czy z Jezusem? Co masz do zaoferowania światu? Co wnosisz do świata? Siebie czy wnosisz Jezusa? No, zostańmy z tymi pytaniami minutę, w ciszy, odpowiedzmy sobie sami na te pytania. One są bardzo żywe, bardzo mocne, bardzo ważne i trzeba byśmy się z nimi mierzyli. No. Amen.